Cześć i czołem, z tej strony Snipey, a w tym odcinku chciałem wam pokazać Call of Duty. To jest mój pierwszy odcinek z Call of Duty. Jest ze mną mój brat, który będzie cicho. No i ja sobie już przeszedłem pierwszą misję, tą początkującą. Ale tak dla przypomnienia przejdziemy ją i zaczniemy sobie pierwszą misję. Mam nadzieję, że to szybko pójdzie. Okej, zaczynamy. Dawno nie grałem także w Call of Duty, ale mam nadzieję, że będzie fajnie i będzie spoko.
The more things change, the more they stay the same.
Okej. Ale ja to przemienię, bo chcę, żeby odcinek był jakiś krótszy.
Boundaries shift, new
Okej, zaczynamy. Oczywiście mam wersję po polsku z napisami, nie? Bo oczywiście tam co ty, że... No. Okej. Grafika jest bardzo ładna, jak widzicie.
Welcome to Pull the Trigger 101.
Jest naprawdę piękna.
Private Allen here is going to do a quick weapons demonstration to show you locals how it's done. No offense, but I see a lot of you guys firing from the hip and spraying bullets all over the range.
Okej. Jak widzicie, to się prezentuje pięknie.
You don't end up hitting the damn thing and it makes you look like an ass.
Gra jest przepiękna. Ściągnę za niedługo, jak przejdę całą grę.
Private Allen, show 'em what I'm talking about. Grab that weapon off the table and fire at the targets behind you.
Okej. A F się bierze, a już na E jestem.
Turn around and fire at the targets.
Okej. Lewy przycisk myszki.
Don't aim down the sight yet. I'm trying to make a point here.
Aha.
Just fire from the hip.
Sorry. Nie.
You see what I mean? He sprayed bullets all over the damn place.
Dobra.
You've got to pick your targets by aiming deliberately down your sights from a stable stance.
Ta, czyli trzeba tak. No. A, i tutaj
Private Allen, show our friends here how the Rangers take down a target.
wystarczy nacisnąć raz, prawy przycisk myszki się sam celuje.
Crouch first, then aim down your sight at the target.
Raz, dwa, C, aby przeźle. A, C.
That's all there is to it.
Cio być.
You want your targets to go down? You got to aim down your sights. Now, if your target is behind light cover, remember that certain weapons can penetrate and hit your target.
Okej, dobra, wszystko pozapinałem. C, kucanie, alt to był chyba ta. Skaczemy, C, prawy przycisk myszki.
The private here will demonstrate.
Granaty? A, to drewno.
Last but not least, you need to know how to toss a frag grenade.
Kurczę, kurczę, nie.
Private Allen, pick up some frag grenades from the table.
Okej.
Toss the grenade down the range to take out several targets at once.
O ludzie, to widzicie, E to jest. Dawaj. Ajajaj, <laughs> źle mi idzie.
Note that frags tend to roll on sloped surfaces, so think twice before tossing one up hill.
Dobra. O, spoko. No nie, jak ja mam to zebrać? Kurczę, bo na E jest nóż.
All right. Thanks for the help, Private Allen.
Co jest na Q?
Now get over to the pit.
Nic.
General Shepherd wants to see you run the course.
Dobra. Oni sobie tutaj...
Who wants to go first? Show me what you've learned so far.
Jak to było? Nie pamiętam, jak się przemieniał na drugą broń. Chyba nie mam drugiej broni, dobra, nieważne. Mam granat. A nie, nie mam, sorry. No więc jak widzicie, ładnie to bardzo wygląda. Po prostu, patrzcie. Grafika świetna, okej. Gdzie my to mam? A, tu pewnie, nie? Możemy sobie iść, no po prostu prawdziwe wojsko, można sobie wyobrazić, jak jest w wojsku, nie? Aby podświetlić cele. A, spoko, spoko. Okej. Dawno nie grałem, nie bądźcie na mnie źli, jeśli coś będzie nie tak.
Hey, Private.
A, Carpal Down, bardzo fajny.
Welcome back to the pit. Sergeant Major up my ass.
Dobra, nieważne, nie będę wam...
General Shepherd wants to pull a shooter from our unit for some special op.
F. Desert Eagle, naprawdę?
Yeah, he's up there in observation.
Do me a favor, try switching to your sidearm.
Czy to jest Desert Eagle? O kurna.
You see how fast that was? Remember, switching to your pistol's always faster than reloading.
Aha, rzeczywiście. Dobra, sorry.
Well, smile for the cameras and don't miss. Shepherd's gonna be watching. Best shooter gets to join the Prima Donna squad. If that's your thing. Okay, head on in.
Ty.
Timer starts as soon as the first target pops.
Dobra, wolę to, albo to.
I don't know why they don't put us in the first town.
Ohoho. Okej, zabiorę sobie tą.
There ain't much the Rangers can't do that SF and Delta can, but whatever.
M9. Dobra, dobra, czekaj. A, dobra.
That's SOCOM brass for you.
To ja sobie zrobię tak. Dobra, zaczynamy.
All those freaking blocking positions? When are we gonna see some real action instead of babysitting SEALs and D-boys, huh?
Czemu nie mogę zabrać drugą broń? Halo? O czym ty gadasz? W ogóle cię nie rozumiem. To było ta. Kurna, dobra. Zaczynamy. Ta. A, zginąłeś. Idę, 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 idę. Kurna, nie przyzwyczaiłem się, w sensie jest całkiem inaczej. Nie! Szybko, szybko, szybko. O, sorry! Kurna. Dobra. Teren clear, okej. Co? Ja go nawet nie widziałem. To tyle? O kurna.
All right, that wasn't horrible, but it wasn't amazing either.
Szybko.
Okay, head upstairs and regroup with your team, or you can go back in and run the course again.
Ajaj. To nie było aż tak tragiczne, masz rację.
All right, head upstairs, regroup with the others.
Normalny. Jak zwykle. Dobra. Kurna.
All Hunter units, get to your victors. We're headed out.
Aha. Świetnie to wygląda, co nie?
Everyone get to your vehicles. We're moving out.
Wow. O kurna. Okej. Chyba zaczniemy pierwszą misję. Okej. Ja przejdę sobie pierwszą, przejdę całą serię Call of Duty i myślę, że będzie fajnie, a jakieś faile i coś będę ucinał i coś tam będę montował te filmy. Muzyka nie będzie stanowczo potrzebna. Przecież i tak gra w tle zawsze, to jest raz. Dwa, chodzi o całą akcję i wszystko, co się dzieje. Okej, zaczynamy. Szapet. Nasz generał, nasz kochany, najlepszy generał. Wstawaj. A właśnie w Call of Duty nie jesteśmy jedną postacią, tylko kilkoma. Raz jesteśmy szeregowym. Czekajcie, kurna, ja ich nie widzę. Raz jesteśmy szeregowym, jak jesteśmy Soap się nazywa gościu.
Keep up the pressure on those RPG teams. If that bridge layer gets hit, we're swimming low.
Gdzie co pisze?
Allen, switch to the M203.
Użyj M2, jak to było?
Warlord, this is Hunter 2-1, requesting airstrike at grid 252571.
Aha. Tak, okej, spoko.
Target is a white 12-story apartment building.
Dobra.
Drop some rounds and we'll cross the river.
Kurna, nie widzę, to jest najgorsze. Przez te wszystkie pociski. <laughs> Jak w CS-ie się tak już ruszam. A, mi poleciało. Au, kurna.
2-1, this is Devil 1-1, flight of 2 F-15s, time on station 15 mics, holding at 3 Sierra Northwest, holding area knife, carrying 2 JDAMs and 2 HARMs, over.
Tam jesteście. Dobra. <laughs> Jest dobrze. A tam? O, na dach! <laughs> Aha.
Devil 1-1, target is a white 12-story apartment building at grid
Kurna. Ja, bo właśnie tam chciałem, ale już ich tam nie ma.
I need you to level that building.
No tak.
How copy, over?
On the bridge, 10 o'clock high. Multiple targets, take them out!
No tak.
Solid copy, Hunter 2-1. Rolling in now.
No tak.
Target acquired.
Byłeś na dach?
On the bridge, far side!
Weź mnie, kurna, pójść. Ojoj. Okej. Kurna, tu tak mało amunicji jest.
Bridge complete.
O. No idź, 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 kurna, ruszasz się jak mucha w smole. No, wsiadam, wsiadam, spokojnie. Okej, mamy piękną broń.
Which building is it, sir?
<laughs>
The one at 1 o'clock.
No, nie pitol, tylko leć.
Which one is it? Is it the one on the left or the right? The one on the left.
Aha, bo to trzeba raz przytrzymać, dobra.
Danger close for the task force?
Since when does Shepherd care about danger close?
Czemu nie jedziemy?
Aha. <laughs> Ale się jaracie? Dobra, jedziemy. Ciekawe, nie ma już ich, nie? Zginęli wszyscy przez taki... No, fajnie to wygląda, taki, wiecie co, takie
Hunter 2, breaking away.
Copy, Hunter 2.
maszyny wojenne. Kurde. Fajnie, że wszystko jest podpisane, nie?
Keep an eye out for civvies. We're not clear to engage unless they fire first.
Kapitan wszystko jest podpisane. Wszystkie jednostki nasze są podpisane. Okej, zacznijmy grom.
I got nothing, dude.
Nic tu nie ma.
This place is dead.
Kapral Down.
Ooh.
Jest jeden z naszych takich pierwszoplanowych, znaczy
Passing Tunnel Harley. Cross Street Elizabeth. Roger that, Hunter 2-1.
pierwszoplanowym, jak to się nazywa?
Proceed with caution.
No, że tak to powiem, o, głównymi bohaterami roli jestem ja, na przykład kapitan McTavish, nie?
All right, stay frosty, you guys. This is the Wild West.
A drugim jest taki trochę kapral Down.
Watch those alleys.
Chyba się nazywa Down, nie? Down? Czekajcie, zaraz wam powiem.
3 foot mobiles. Balcony, 12 o'clock. Probable militia. Are they armed?
<laughs> A tu jest ten.
Negative. They're just watching us.
I bet they're scouting us.
Down, a Down, <laughs> kurczę. Kapral Dan, sorry, ja mówię Down.
Can you see him? Can you see him? I don't see Jack!
All Hunter Victors. This is Sergeant Foley.
Cii, Przemek.
Prepare to engage.
Prepare to engage! We're going in!
We're taking sniper fire from multiple directions.
No, <laughs> czy wy coś widzicie? Przecież ja nic nie widzę. What the fuck? Co? Nie widać nic. Gdzie oni są? Gdzie oni są? O, no dobra. Nie żyją chyba, nie? What the fuck? Ile was tam jest? Co? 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 Dobra, nie, przodek, przodek ważniejszy. Sorry, to nasi. Ja coś widzę. Nic nie widzę, nic nie widzę. O ludzie, rakieta, jesteś ranny. Kurno, dobra, idź. Wstawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. AK? Nie, tutaj AK nie jest aż takie dobre. What the fuck?
Get the hell away from those windows and secure the Move, move!
Au, sorry. Co? Źle to posłałem, sorry. Dobra, lecimy. Zdychać, kurwa. Jeszcze nie zginąłem, jest dobrze.
I have eyes on the school. Over.
Gościu?
Keep it together, 2-3.
Co ty kurna tu robisz?
2-1 out.
Ciekawe, czy heady padają. A ta też. O ludzie, nie widziałem cię, kolego. Kolego. Jestem dobry, nie? Czy to było tak? No to było na Q czy na E? Na Q, nie? A to jest błyskowy, nie? A to G, sorry, było, nie? Tak, G. <gasps> Dobra, chrzanić to.
Watch your castle on the right.
No serio? Dobra, idziemy, nie gadać. Nie pitoli, trzeba grać. Jechać. Co ty to, gdzie? Co ty tu robisz? <laughs> Dobra, chodźcie. Dużo tu krwi przeze mnie. <laughs> Jestem kurna najlepszy, nie? Dobra, lecimy. Ta.
Yeah, I'm cutting through history class now.
Dobra. A już chciałem z noża, nie?
Roger that, 2-3.
Zdychaj. Jeden nabój. Nie udało się. Chciałem, żeby to była jakaś firma. <laughs> Sorry. Czyli jak był granatnik 3, a nie mam amunicji.
1 actual to Overlord.
Hunter 2-1 actual, this is Overlord.
Szkoda. Ej!
Send traffic.
Ja nie muszę, wyrzuciłem go.
The school is secure and hostiles are withdrawing from the area.
Co to było? Dobra, zajmijmy się grą.
We just mopping up
Solid copy, Hunter 2-1 actual.
A tutaj były w ogóle te materiały.
Proceed with caution to the rally point.
A, dobra.
EPWs may still be in the area, over.
Idziemy? Halo.
Roger that, Overlord. Thanks for the tip. Out. Squad, watch for enemy stragglers. Let's get to that rally point.
Ten pistolet też nie jest aż taki zły, ten M9, nie? Aj, rak. Sorry, Dan, sorry, Dan, kurde. Leżysz. Kaj lecisz? Chyba czysto, nie?
Contact at your 12 o'clock.
Get the wounded to the shock trauma unit.
O.
Use my helicopter.
Siema, szapet!
Good work on taking the town. Private Allen, you'll be taking orders from me from now on.
No. Poszło aż chyba trochę za łatwo, nie?
Brief you on the chopper. Let's go.
Powinienem zmienić poziom trudności, ale wtedy... Ale to pierwsza misja chyba była najłatwiejsza. Następne misje nie będą takie proste, więc dobra, spokojnie. No. To była pierwsza misja. Dobra. Ja sobie zapiszę i wyjdę.
Czemu wychodzisz?
Więc dzięki wam za ten pierwszy prowizoryczny odcinek. Pierwsza misja, pierwszy odcinek z Call of Duty. Jak widzicie, ten wybór misji nie jest taki prosty. Raz, dwa, trzy, cztery,
Teraz nagrywamy.
5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 1, 2, 3, 4, 15, 16 odcinków. O kurczę, to się narobię. Dobra, więc 16 odcinków, więc przed nami jeszcze 15 kolejnych odcinków. Okej, dzięki za oglądajcie, trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć!